Siemano, z tej strony WDanio YouTube. Oczywiście zapraszam na odcinek z Among Usa. Zapraszam. No to będzie taki nietypowa gra. Tak bardziej to na cheatach. Dzisiaj taki luźny odcinek na cheatach, ale bez no kilku udało. Więc tak, dochodzimy do jakiejś gry, na przykład dobra, tutaj. I tak, widzicie tą tutaj taką, tam gdzie są takie różne kolory. Na samym środku, na samej górze. Po środku, na samej górze macie taką ramkę, kto kim jest. I zobaczymy tak szczerze. A więc tak, tu są takie osoby. Więc bardzo was pozdrawiam. Więc tak, teraz może napiszę ODC. Nagrywam odcinek, dobra. Czy ten kapiszon może się ten... Co? 18:30. Okej. A więc tak, ja tę osobę bardzo pozdrawiam. Czy ta osoba może już ten... Okej, zróbmy tak, wyłączmy, żeby potem nie było. Kanał to... Okej, co się stało?
Ich też pozdrawiam szczerze. Pozdrawiam bardzo. No, pozdrawiam wszystkich. Może panie Kapiszon da start? Tego nie wiemy. Więc mam nadzieję, że oni wpadną. Tutaj pozdrowię ich wszystkich. Pozdrawiam szczerze, bardzo, bardzo. Odcinek trwa już 3 minuty, a to będzie tam trochę małego montażu, ale dobra, mały montażik. Montaż wleci. Więc mam nadzieję, że ten się spodoba odcinek. To będzie tylko dwie lub jedna gra i koniec. Szczerze bym tak powiedział. Koniec będzie. I tyle. No zależy, czy ten pan Kapiszon da start. Ten pan Kapiszon może dać start. No to co? No to ja was wszystkich pozdrawiam szczerze. Pozdrawiam was wszystkich. Ci, którzy oglądają ten materiał, mam nadzieję, że wy też zostawicie subskrypcję. Nie musi być z dzwoneczkiem. Odcinki będą, nie wiem co ile dni. Na pewno będę coś tam jeszcze pisał pod innymi komentami, więc obserwujcie mnie ten. Może zrobię jeszcze sobie... Dobra, no to dobra, nie będę nic mówił, jest start. Wy będziecie wiedzieć, kim ja byłem w czasie tej. Widzicie, nie mam żadnych teraz cheatów, wcześniej miałem włączone, że ktoś jest impostorem, ale takim nie będę. Pozdrowiłem wszystkich, więc zapraszam na kanał. No i co? No i czekamy na grę. Mam nadzieję, że nikt nie powychodzi, tak jak zawsze. Jestem crewmate'em, dobra. Jestem crewmate'em. A więc tak, szukamy, gdzie mam misję. Pierwsza misja to jest uploadzik. Mało tych misji trochę, od razu mówię. Olcia chce zgłosić emergency, nie chce. Okej. Okej, czarny zgłosi się emergency meeting. I o co chodzi? No to ciekawi, o co szczerze chodzi. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba, bo też nad tym pracował. No, mam nadzieję, że na to będę pracował. To ja bym go wywalił szczerze. Mati Kicyk. Mati Kik. Zobaczmy, kto jest. Ja go będę bronił. Okej, to jest biały. Dobra, ja go będę bronił. On nie będzie. Jak ja sprawdzam, to ja szczerze go bronię. I potem ma szansę albo do wygrania, albo do przegrania i tyle. No, kurczę, no szkoda, szkoda.
No niech zrobią skip, no. Wiedziałem, że na mnie dwóch zagłosuje, bo to jest kurde najlepiej. No ja napisałem jako jedyny skip, no kurde, jak się nie odzywa, no to kurde, no to jej chyba nie pozdrowię, nie no, pozdrowię każdego. Dobra, biały jest impostorem. Zielony zginął, dobra, dziwne. Teraz będą sobie chyba robili nam takie sobie żarciki. Ale ja chyba wyjdę i tyle. Noż kurde! Dajcie dokończyć uploada. No nie dadzą, kurde, ja skipuję! Ja daję skipa, bo tak czy siak mnie prędzej wyrzucą. Dobra, ale pozdrawiam, nie jestem na was zły, za chwilę może ten live też się będą za niedługo pojawiały. Ale na razie nie będą pojawiane. Jak będzie dopiero 100 subów, wtedy dopiero będą pojawiane. Dopiero live musi być, jak będzie 100 subskrypcji, dopiero wtedy będzie jakiś ten odcinek będzie trwał, no niedługo. 15 minut maksymalnie. No i co? No i mogę zaraz napisać to, to, czy to. Będzie święty spokój, no. Dobra, wszystko jest ok. Okej. A, i jeszcze jedno, dziś, jutro, wy to oglądacie, że dzisiaj o 18:30, nawet się czasami w jednej godzinie, więc ja robię tak, teraz wam to napiszę. Serio zapraszam na kanał W YT. O godzinie 18:30 30. O godzinie 18:30. A więc tak, dwie osoby na mnie zagłosowali, myślą, że to ja jestem. I to zagłosował czarny i fioletowy. Jestem szczerze bardzo zdziwiony, że na mnie zagłosowali, choć ja nie jestem. Ja wiem, kto jest. To był biały.
Jak mnie też oglądają. I niech nie klikają tego przycisku, bo ich naprawdę zabiję. I dajcie grać, proszę was. Jak byłem impostorem, to proszę, głosujcie na mnie. Ale ja nie jestem impostorem, tak? Podejrzenia, pierwsze dowody. Pamiętajcie, dowody zawsze muszą być. Nie ma dowodów, nie ma głosowania. I tyle. Okej, Upper Engine ktoś jest. Dwa razy. Ktoś albo tu, albo tu, albo tu może być. Ktoś tam chyba w wencie siedzi. Chodźmy zobaczyć. Tak, ktoś tu w wencie siedzi, bo właśnie widzę. Ktoś naprawdę w wencie siedzi. Sprawdźmy. 10 minut, dobra. O, tam jest czerwony, dobra, on jest czysty. Jest ktoś w Lower Engine dolnym. A więc tak, sprawdźmy sobie na szybciutko tu. O, dobra, jest tu Julks. Pozdrawiam. Oj, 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 Julka. To słabo ci to poszło. Ale dobra, wiem, że ty nie jesteś. Tak, szukamy ciała. Bo ciało może być. Tu jest Ola. Już bym ją dał, dawno bym zabił ją. Nie, nie będę robił tasku, bo tak się nie opłaca. Ciało gdzieś musi być, albo ona jest taka cicha, to ja już nie wiem sam. Taski mam tu, tu, tu. Tak jak myślałem. Jest ciało czarnego. Przepraszam, Olciaks, ale ty stałeś jako jedyna przy przycisku. To jest biały. To jest biały. To jest biały, przepraszam. Jesteś ty. Biały, oczywiście, że biały. Bo w ogóle się nie ruszała, a padły tyle kilów poszło. No i wiadomo było, no i brawo ja. No i dziękuję wam za miły odcinek. Szczerze bym tak powiedział. A więc tak, jeszcze raz pozdrawiam. Zostawcie subika i łapkę w górę. Będę wam bardzo, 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 bardzo wdzięczny. I mam nadzieję, to ten. No, ja jeszcze tutaj napiszę. Zapraszam dziś na ODC. Zapraszam dziś na ODC. Na kanał W Daniel Y.
No to co? No to do widzenia i